W tym odcinku zajmiemy się tematem znakowania telefonów komórkowych. Na przykładzie Nokii sześćdziesiąt dwa trzydzieści, w której y, ustaliliśmy już miejsce umiejscowienia chipa. Dla każdego telefonu będzie to oczywiście sprawa troszeczkę inna. Natomiast tutaj jest to miejsce dokładnie obok baterii. Tutaj, prawda, demonstruję, gdzie patrząc jeszcze na drugą część obudowy, widać, że nie istnieje ryzyko zniszczenia chipa czy, czy spowodowania innych uszkodzeń telefonu. Zatem operacja jest dość prosta. Wyjmujemy urządzenie ze strzykawki, umieszczamy w tym miejscu. Proszę zwrócić uwagę, jest, jest to instytucja bardzo mała, tak więc praktycznie nie przeszkadza w domknięciu klapki w, w, w żaden sposób. Nic nie odstaje, wszystko jest w porządku. Teraz dla pewności włączamy skaner i odczytujemy numer chipa. Jak widać, wszystko w tym momencie działa. Oczywiście, jak już mówiłem, dla każdego telefonu sytuacja będzie nieco inna i umiejscowienie chipa będzie nieco inne.